Masz trzy sekundy, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli tego nie robisz, a ja zaraz dowiem się, co, zostało, co, co zaraz dostaniesz z tej skrzynki. O, halo, skrzynka. O, dobra. Tysiąc robuxów, tyle możesz wygrać w konkursie. On jest do, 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 do dziesiątego lutego. Siema, z tej strony Tom Game, jesteśmy dzisiaj po raz pierwszy w symulatorze otwierania paczek. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Nie wiem, czemu mi tak bacona dało głowę. Max hat level, o kurczę, o kurczę. Dobrze, tu mamy coś na początek. O właśnie, mam jakiś taki bacon hat. I dostałem to jako takie pierwsze. Dosłownie nie rozumiem, o co chodzi jeszcze w tej grze, bo pierwszy raz w nią gram. Zobaczcie, tu są ludzie, a ja jestem na samym dole. Aha, czy w tym symulatorze... A, tutaj jest coś? Click on the box to, to begin. A, przy, przyciskam paczkę, tak? Nie, i to się automatycznie robi. Aha. I otwierasz tak paczki. O, guta, gitarę dostałem. Fajne to, ej dobrze. Zrobimy sobie parę części z tego, bo ten odcinek będzie trwał jakieś niecałe... Niecałe dziesięć minutek. Tu sobie, o, gitarę sobie na plecy założyłem, ale ładne. Czy tu się da sealować te rzeczy? Unboxing Simulator. Pierwszy raz w tą grę gram. Okej, otworzyło się. Monety. Dobra. Ogólnie gra fajna. Wczoraj był live'ik. Live będzie za tydzień w razie czego. Yy, też we wtorek. Jutro będzie jakiś fajny filmiczek, bo jutro mam urodziny. Coś urodzinowego będzie nagranego. Okej, dobra. Yy, mamy tutaj siedem, siedem tych yy, monet. Znowu razy dwa. Nie wiem, co się za to w ogóle dostaje, ale ludzie mają jakieś takie młotki, którym to otwierają. Chyba szybciej to się otwiera po prostu. Ogólnie zaraz sobie kupię... Kupię sobie zaraz jakieś rzeczy właśnie do otwierania, bo ręką to chyba się wolno będzie dostawało. Dobra, ostatnie trzy paczki, zrobimy krótkie cięcie, żebyśmy mogli właśnie zrobić chwilę przerwy, żeby wam nie przedłużać tego czasu, jak zbieram paczki. Wow, ale fajne to! Czy to nie jest to, co ma Simon sześćdziesiąt sześć? Ten youtuber taki, ja go też lubię. Okej, tutaj paczuszka. To fajne to jest, jak takie rzeczy się dostaje. Ja to chcę, ja to chcę, dobra. Damage dealt. Tu, o, Blue Animal Hood, to się tak nazywa. Du, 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 du. A to fajnie wygląda. A, że to teraz... Ja, paczki mogę tak przyciskać i po prostu będziemy mieli to. Okej, o kurczę, ogólnie to zostawię sobie te taski, co tu są, bo fajne to. Stone Hammer. Zaraz kupimy sobie jakieś te, ale zrobimy sobie króciutkie cięcie zaraz, żebyśmy mogli nazbierać trochę tego.
Po krótkim cięciu po prostu zrobimy sobie, yy, kupię jakiś ten, ten młotek. Zobaczę w ogóle zaraz, ile on kosztuje i zrobimy krótkie cięcie. Tylko że jeszcze, o dobra, damage dealt. Co jest dealt? Deal. Deal to jest, wiem co to jest, ale dealt? Może wy znacie, to jest jakaś skrzynka, nie, nie, nie hejtujcie jakby co, że nie wiem, nie? Każdy ma prawo nie wiedzieć. Dobra. Wąsy dostałem. Dobra. A, nie mogę, dobra. Limit rzeczy na głowie. Aha, czyli w tej grze tak naprawdę chodzi o otwieranie paczek i zakładanie tych rzeczy na awatara. Czyli ja to mogę na przykład sealować. Mam sto czterdzieści dwie monety. Okej, zbiorę sobie. Ostatnia paczka i zobaczyć, ile to. Mogę kupić teraz zaraz Weaponsa, dobra. Tu szczególnie się monety dostaje, okej. Mogę kupić chyba następnego Weapona. Czyli Stone Hammer. No okej, to zobaczymy zaraz. Stone Hammer sto pięćdziesiąt. Tu jest Steel Hammer, ale weźmiemy sobie tego. O kurczę, fajnie. Dobra. Następna... Co się za gemy dostaje? Co się za gemy? Proszę powiedzcie, że coś fajnego. Okej. Nigdy nie grałem w tę grę. Ale fajne. Dobra. Czyli paczki się po prostu otwiera. I monety dostaje. Ale szybciej, szybciej już się to otwiera. Fajne to. Dobra. Yy. Tu jest co? Za tysiąc monet! Dobra. Tego na pewno dzisiaj w tym odcinku nie ten, nie, nie zbierzemy. Ale może nie w tym, a następny, bo zrobię z tego jakąś serię. Tu już jakieś w ogóle takie fioletowe, tam zielone, tam jest jakieś takie cmentarzowe jakieś. Niezłe. Okej, otwieram skrzyneczkę i robimy króciutkie cięcie zaraz. My zrobimy krótkie cięcie i po cięciu widzimy się ponownie, a ja nazbieram sobie jakieś pół tysiąca monet, coś kupię. Albo tysiąc. Okej, jesteśmy po króciutkiej przerwie, nazbierałem sobie tysiąc jeden, tysiąc jeden k monet, czyli możemy kupić tą wyspę. Myślałem, że w następnym odcinku ją kupimy, a tutaj proszę, niespodzianka. Kupujemy sobie tą wyspę i ogólnie dostałem takie rzeczy. Które tego jest? Dostałem takie nie, ale nie wiem, czy to można sprzedawać. I jeżeli to się da sprzedać, to jest fajnie. Okej, kupujemy. Raz, dwa, trzy. Kupiłem. Daily Login Reward. Dostałem Damage Potion. O, i tam się da zenchantować, ale w sumie chcę zobaczyć, co, co wypada z tych skrzynek. Coin chest is ready to collect. Zaraz, o kurczę, ale ich się długo otwiera. W ogóle te coin chesty są fajne. O, tamtą pójdziemy jeszcze.
Dobra, to zajmuje trochę czasu, więc może pójdziemy sobie tam. Odebrać sobie monety. Albo nie wiem, to się albo bije, albo tam się dostaje monety. Jeżeli stamtąd się dostaje monety, to fajne. A to taki niezwykły symulator, bo trzeba wchodzić w skrzyneczki, żeby to dostać. Okej. Ile dostałem? Ja cię kręcę, ile monet. Ej, dobra. Przecież to jest tyle monet, tu zobaczcie. tysiąc dwanaście monet, a ile? osiemdziesiąt pięć tysięcy. Dobra, ym, może to już za, to jeszcze w ogóle to... O, enchantujemy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Okej, i co tu się robi? Enchantujemy. Okej. Gdzie to? O, tu możemy, dobra. Enchantuj. O, dobra, zrobiliśmy enchanta tego. I możemy zrobić, okej, socjalite, socjalite. Ogólnie ściągnąłem wszystko. A to mi się podoba na moim awatarze. Ogólnie mam jeszcze dwie rzeczy do... Ja, zobaczcie ile gemów. To jest tak dużo gemsów do zebrania. Dobra, fajnie to wygląda. O, jeszcze... Ja i tą gemy, jak te gemy się łatwo zbiera. Dobra, ogólnie muszę iść zebrać ponow- ponownie tą skrzynkę i poglądam sobie w ogóle, co można za gemy kupić. Co można za gemy. Dostałem jakąś potkę. Tu jest jakiś zamek. Kolekcja. Osiągnięcia. Uuu. Mogę. Zobaczcie. I mogę teraz założyć pięć czapek. Tu mamy jakieś takie rzeczy. Gracze. Jakiego mają dama, damage'a, dama, damage. Okej, może nie jestem już na samym dole. Tu są kody. Nagrody codzienne. Fajne to. Ustawienia. Moje zwierzaki. Pop up speed. I takie w ogóle. Ale my tutaj nic nie będziemy zbierać. O kurczę, no. Do tej skrzyni miałem zostać. Tu mamy damage dealt i to jest najprawdopodobniej zadawanie obrażeń, więc najprawdopodobniej mi się wydaje. Jutro odcineczka nie będzie, bo nagrywam co dwa trzy dni, tak jak już mówiłem. Live będzie za tydzień. Albo nie. Dla was widzowie, że jutro mam urodziny, postaram się nagrać, bo gdzieś po lekcjach może. Film postaram się wrzucić gdzieś około siedemnastej, jeżeli dam radę, a jeżeli po siedemnastej to no nie wiem, zależy. Musimy ogólnie też kupić lepszą siekierkę, bo to co tu mamy, to to jest masakra. Może, nie wiem, jutro może tego nie nagramy, a nagramy co innego. Następne osiągnięcie. Jak łatwo się osiągnięcia zbiera, patrzcie.
To jeszcze, to jeszcze zajmie dużo czasu. Ja szczerze, to ja już bym wolał tam kupić sobie... No nie, to... To, to, jest, to jest jeszcze dużo, a więc skoro to jest dużo, to ja może przejdę sobie... Nie, bo ten gość w sumie może mi otworzyć. O nie, on szybciej otwiera. No i dobrze, dobra. Co my tu mamy? Serio tak mało monet? Dobra, mało, słabo. Ale weźmiemy sobie, może kupimy lepszą siekierkę. A pójdę sobie przy okazji tą skrzynkę otworzyć i przejdę po siekierkę. No są w ogóle też jakieś obbi najprawdopodobniej. To jest takie bliskie prawdopodobieństwo. Co to jest? Kwiatek? Czy to był kwiatek? Gdzie jest? U. To sobie zaraz użyjemy. Albo nie, zostawię to na inny odcinek. Mogę teraz kupić takie coś. To jest za ile? dziewięćset dolarów. A następne ile kosztuje? dwanaście tysięcy. Nie, dobra. Mam to. Next, next weapon. Weapon. I ogólnie chciałbym wiedzieć, co się za gemy kupuje. Jakbym wiedział, co się za gemy kupuje. Fajnie tego. O kurcze. A jak tego dużo jest. A, to nie są mobi. Są... To jest to. Teleportery tutaj. Okej. Muszę przetestować w ogóle jak to... Albo nie, tutaj. Bo na największą skrzynkę idę na sam koniec, a... I ogólnie to fajne to jest. Mi się to podoba. Okej, zabieramy po dwieście obrażeń. dwieście obrażeń w skrzynce. Szczerze mi się awatar taki spodobał. Naszyjników się już nie da kupić, wyłączyłem je ze sprzedaży. Ale mam nadzieję, że za niedługo je tam wrzucę do sprzedaży, bo jeszcze naprawiam ją trochę, żeby były ładniejsze. Żeby tu były trochę tak lepsze ten, o ile zdążę. Okej, to otwiera nam... Co to jest? Ja cię, ładne to. Okej, inwentory. Ogólnie damage potion zostawimy. Ile ich mamy? Trzy damage potionki. Zwierzaki są zablokowane. Okej, idziemy zenchantować to. Nie wiem. Takie coś. Dostałem takie Lennon, Lennon Glasses. Co? Nie wiem. Okej. Nie dostałem tego, ale muszę... Aha, wiem dlaczego tego nie założyłem. Dobrze. Wiecie dlaczego? Bo nie mogłem tam stać. Teraz te socjalite tu trzeba zenchantować. Okej, one są zenchantowane. Teraz wchodzi się tu i się wybiera, co chce, co chce się mieć założonego. Ogólnie tą gitarę to ja sobie zrobię unequip i dam sobie zamiast tej gitary może to. To jest trochę lepsze.
I to ładnie wygląda. <laughs> Jakie to wystające jest. Dobra. Rozwalimy tą skrzyneczkę, albo nie, bo kok-, y, ten gości to już sobie to poradził. O kurde, otworzył pustą skrzynkę. Okej. Symulator, muszę przyznać, że mi się bardzo podoba. Dostałem następnego questa. Damage dealt. To jest dość takie bardzo łatwe do zbierania. Zobaczcie, ile w ogóle mamy monet. Ja nazbieram na następnym odcinku, to przed odcinkiem nazbieram już trochę monet, żebyście mo-, mogli już, wiecie, e, popatrzeć, jak tam kupię ten, y, za dwanaście tysięcy? dwanaście tysięcy kosztował chyba. No i wtedy to kupię już z wami na odcinku. Nie, jutro chyba tego nie będzie, bo jutro nie wiem, co będzie nagrane. Tego nie mogę zdradzić, bo w sumie ja sam nawet nie wiem, ale ostatnie skrzyneczki sobie otworzymy na dzisiaj. Bo jeszcze muszę film potem na sam koniec zmontować, ale dobra, mniejsza z tym. Otwiera się skrzynko. Patrzcie, tu mam tysiąc siedemset, y, monet, a tu mam tysiąc siedem gemów. tysiąc siedemdziesiąt bardziej. No dobra. Mi się podobają włosy bacon. Dobra. O kurczę, nie tu. Okej. O! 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 O nie, ale raz mi się zdarzyło to, to jest ładne ten. To jest sto robuxów chyba. Ale dobra. Mi się wydaje, że to już jest wszystko w tym odcinku i zrobimy sobie z tego serię, jak będę właśnie od... nie wiem, jak to się nazywa. Otwierał paczki właśnie w tej grze i jeżeli nadal, jeżeli ci się ta seria podoba, nie zapomnij też zostawić łapki w górę, subskrypcji. A mi będzie bardzo miło, bardzo miło, więc miłego dnia, ja się z tobą żegnam, pa!